Rozpoczynamy trzeci sezon projektu Malinowe Factory. Sezon znowu wyjątkowy z tego względu, że wszystkie odmiany odmian powtarzających, czyli popularnie zwanych jesiennych, zostawiliśmy na zbiór podwójny. Tak samo jak w poprzednim sezonie tunel na okres zimowy był odkryty, a więc wszystkie pędy były wystawione na te niskie temperatury, które mieliśmy w styczniu, czyli w granicach 24, 27 stopni mrozu. No i w tej chwili możemy zobaczyć, jak przezimowały. Znajdujemy się w części tunelu, gdzie rośnie odmiana Polonez. Polska odmiana, którą już w tamtym roku typowaliśmy jako odmianę przydatną do zbioru podwójnego. No i te oczekiwania jak na razie sprawdzają się. W tej chwili jest najbardziej zaawansowana w rozwoju w porównaniu do wszystkich pozostałych odmian i, co najważniejsze, w najlepszym stopniu też przezimowała. Pozostałe odmiany w tej chwili są, fazę rozwoju mają różną. Chyba najbardziej opóźnione są odmiany francuskie w rozwoju. Bardzo dobrze rozwija się też odmiana Polka, czyli nasz standard. Troszeczkę słabiej rozwijają się odmiany holenderskie Imara i Kweli. Słabo wygląda na to, że przezimowała też odmiana Erika, słabiej niż moglibyśmy się spodziewać. Jeśli popatrzymy później na odmiany letnie, to ich kondycja jest taka przeciętna. No jest to też efekt tego, że w jednym obiekcie są uprawiane oba typy odmian, a więc niestety ciężko jest połączyć, w poprzednim sezonie było ciężko połączyć zabiegi w czasie zbiorów odmian powtarzających razem z zabiegami odmian letnich, więc niektóre pędy nie są w tak dobrej kondycji zdrowotnej, jak byśmy tego oczekiwali. Na pewno w tym roku odmiany letnie przezimowały lepiej niż w poprzednim sezonie. To też jest troszeczkę ta niespodzianka, z tego względu, że w tamtym roku bardzo mocno ucierpiała pod względem uszkodzeń mrozowych Radziejowa, w tym roku ewidentnie jest lepiej, ale to pewnie wynika z tego, że po prostu wszystkie dobrze weszły w okres spoczynku zimowego, bo grudzień był już chłodniejszy w porównaniu do roku poprzedniego i były rośliny lepiej przygotowane. Oczywiście trochę uszkodzeń pod pąkami, u podstawy pąków znajdziemy, tak jak na wszystkich plantacjach w gruncie w tym momencie. W tej chwili, patrząc po roślinach, widzimy, że rozwijają się pędy kwiatostanowe. Do tej pory był wykonany zabieg grzybobójczy preparatami kontaktowymi, preparatem kontaktowym zawierającym kaptan i były już też zwalczane przędziorki, z tego względu, że już się pojawiły i był do tego celu wykorzystany Envidor.
Też ostatnimi dniami gdzieś pojawiły się pojedyncze zwójkówki, więc będzie wykonany w najbliższym czasie zabieg też owadobójczy, jeszcze przed świętami. Ponieważ są niskie temperatury, więc będzie pyretroid zastosowany. Mamy w tym roku rejestrację Decisa, zawierającego deltametrynę, więc będzie ten preparat wykorzystany do tego celu. Co do zabiegów nawożeniowych, jak zwykle zaczynamy, ponieważ jest to uprawa w gruncie, pomimo tego, że w tunelu, tak jak zwykle zaczynamy od nawożenia posypowego i był zastosowany na początek nawóz YaraMila Complex w dawce 250 kg na hektar. Tunel był zamknięty około 3 tygodni temu i oczywiście po poprzednim sezonie wykonane było cięcie pędów na malinach powtarzających owocowanie. Czekaliśmy do ostatniego momentu z cięciem. Chcieliśmy wykorzystać maksymalną liczbę pąków, która wybije z pędu, odcinka pędu dwuletniego. Tak więc w zależności od odmiany mamy pędy wysokości 1,50 m, 1,70 m niektóre mają, ale mamy też pędy o wysokości 50 cm, 70 cm. W zależności od tego, jak długa jest część dwuletnia. Cięcie było zrobione dopiero po tym, jak pąki zaczęły się rozwijać, że można było dokładnie usunąć tą część, która nie będzie się rozwijała. Tak, oczywiście była jak zwykle kwestia, ile pędów zostawić na metr bieżący też z rośliny. W tym momencie pozostawione w roślinie zostało na większości odmian po 4 pędy. W Endosadirze mamy już oczywiście kombinacje zrobione, że jest po 4 i po 3. No i prawdopodobnie jeszcze w którejś odmiany, w Polonezie pewnie też zmniejszymy liczbę pędów do 3. Bo bardzo ładnie się rozwijają, więc będzie też kombinacja 4 pędy na roślinie i 3 pędy. Ponieważ rośliny są posadzone co 40 cm, więc mamy na metr bieżący około 10 pędów pozostawione przeciętnie.